Mnóstwo ludzi i jedno miejsce. Sweettargi 2025 w samym sercu Katowic, w MCK-u. Tutaj nie zabraknie dobrej kawy, dobrych słodkości, a nawet pysznego chleba. Sami się przekonajcie.
Tak jak właśnie nas hasło mówi, że wspieramy wszystkim, my mamy półproduktów do lodziarzy, do cukiernictwa, do barów i jednocześnie też mamy do małych kawiarni, które potrzebują jakieś gotowe produkty do sprzedaży.
Tutaj zawsze można spotkać nowych ludzi, zawsze jakieś inspiracje i zawsze są rzeczy, których jeszcze nie widzieliśmy. Stowarzyszenie Rzemieślnik w służbie rzemiosłu.
Targi uważam, że to jest jedna z imprez w Katowicach, która powinna być organizowana corocznie. Więcej klientów powinno odwiedzać te targi oraz jak najwięcej wystawców powinno się tu reklamować.
Zeszłoroczny konkurs był na wysokim poziomie. Rok większe doświadczenie naszych uczestników na pewno dało im ten poziom wyżej.
Prezentujemy tu bardzo szeroki asortyment, zarówno dla piekarzy, jak i cukierników. Zaletą tych targów jest to, że jesteśmy w tak pięknym obiekcie. Uważam, że jest to najładniejszy obiekt targowy w Polsce.
Targi to możliwość spotkania się z osobami z branży, z rzemieślnikami, wymiany doświadczeń, nawiązania współprac, ale też takiego troszeczkę poświętowania. Mistrz branży, wspieramy rzemiosło.
Co wyróżnia nas na rynku? No to przede wszystkim podejście do surowca, do ludzi i jakość. Są to produkty jak najbardziej premium. Dzięki wielkie, do zobaczenia przy kawie i na szkoleniach.
Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby jak w ubiegłym roku przeprowadzić konkurs lodziarski, po to, żeby wspierać polskie rzemiosło, po to, żeby pokazać młodym ludziom, że można w tym zawodzie się rozwijać. Polskie Stowarzyszenie Lodziarzy Rzemieślników dołącz do ludzi, którzy chcą się dzielić swoją pasją.
Oceniamy praliny podczas konkursu, czwartego konkursu na pralinę. Jeśli chodzi o zawód cukiernika i piekarza, jaki reprezentuję, jest to tak naprawdę zawód marzeń, bo możemy się rozwijać w wielu obszarach. Swoje pasje artystyczne, możemy tworzyć przepyszne, ciekawe rzeczy.
Firma Ibis prezentuje nasze sztandarowe produkty, czyli piece modułowe elektryczne, ubijaczki cukiernicze, miesiarkę spiralną oraz maszynę do zaparzania Ibis, bo liczy się jakość.
Mam nadzieję, że wszyscy, zarówno wystawcy, startujący, jak i odwiedzający będą tak zadowoleni jak ja po dzisiejszym jury. Serdecznie wszystkich pozdrawiam z targów. Miło było u Państwa gościć.
Sprzedajemy głównie komponenty do lodów, jak oferujemy klientom wsparcie technologiczne i nowe rozwiązania. Sweet Targi są potrzebne na tym terenie. Nie ma równoległej takiej imprezy, która mogłaby w jednym miejscu skupić tyle znanych marek. Disaronno Ingredients made it happen.
Sweet Targi są potrzebne bardzo, ponieważ na południu Polski jest bardzo dużo lokali rzemieślniczych, piekarniczych, cukierniczych i powstają nowe. Sweet Targi to innowacyjne rozwiązania dla branży cukierniczej, piekarniczej i lodziarskiej i gastronomicznej. Nie przegap szansy, musisz tu być.
Nic nie jest w stanie zapewnić takich wrażeń, jak po prostu spotkanie w cztery oczy przy kawie z dobrym ciastkiem, świetną kanapką i w doborowym towarzystwie. Palarnia Kawy Harvest, firma Kombi, niech moc kawy będzie z Wami. Cześć!
Ja jestem mega zadowolony z tej edycji, bardzo mi się podobała atmosfera i klimat, ile tu ludzi w ogóle przyszło. A więc jeżeli ktoś jeszcze nie był nigdy na Sweet Targach, to serdecznie zapraszam.
Każdy z nas ma jakieś hobby. Jeśli waszym jest próbowanie dobrych słodkości, chleba, picie kawy, no to zapraszamy na Sweet Targi, które już tuż, tuż.